Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zamiast premiery krzyżówki XXL znajdziecie u mnie taki oto zestaw, ponieważ no nie mam gdzie kupić póki co zdrapek. Do nas bez sensu jest jechać rowerem, bo jak wiecie, nie mogę na razie prowadzić samochodu. I mówię, no nie pojadę tym rowerem, bo się okaże, że pewnie znowu premierowej zdrapki nie ma, więc to by było po prostu bez sensu. I mówię, no wstrzymam się, może ktoś mi po prostu dzisiaj kupi, ale to później. Póki co wczoraj udało mi się kupić takie zdrapki, także mówię, chociaż tym to zastąpię, póki nie mam krzyżówki XXL. Mam tutaj zestaw za 40 zł, jest to jedna, jak widzicie, za dwie dyszki, czyli milion w banku. Później mamy 4 po 5 zł, neonowe 7 ekstra pensja, kasa w sejfie i Lucky 7-7. Także zdrapiemy sobie to, co mamy. A tamtą premierę się nadrobi. O, tygrys przyszedł. <laughs> Mój, dałam mu ten Dentastix, tylko że to nie było to z Pedigree, tylko to było jakieś takie inne, w zoologicznym kupiłam. I to tak strasznie miętą śmierdziało, jak po prostu jak guma do żucia, to było aż obrzydliwe dla mnie, to co ten pies zjadł, no ale może mu nie będzie już tak śmierdziało z pyska. <laughs> Tutaj szukamy siódemki i czarnej, czerwonej bądź tego diamentu. Wtedy mnożymy wygraną razy 3. Dobra. Ta zdrapka nigdy mi szczęścia nie przynosi, ale może kiedyś. Naprawdę, ona nie przynosi mi szczęścia, a ja ją cały czas kupuję, także nie wiem, czy coś mnie jednak do niej ciągnie. Nie no, widzicie, kolejny raz ta zdrapka jest dla mnie pusta, także nie wiem, nie umiem w niej gdzieś wygrać nic. Ekstra pensja teraz. Naszymi liczbami są 3, 18, 6 i 30. O, mamy 18, także już jest fajnie. No i patrzymy, co się tu kryje. 5 zł, dobrze, dobre i 5 zł zwróciło się. Dobra, teraz mamy kasa w sejfie. No i tutaj szukamy oczywiście napisu kasa. Im więcej tych napisów, tym lepiej. No i zabieramy się do drapania tej zdrapki. Nawet ją się dobrze mi drapie. Nie mam problemów.
No ale oczywiście napisu kasa nigdzie nie ma. <laughs> Teraz będzie najgorszą warstwę ścieralną ma to neonowe 7. Jest okropne. Nie wiem w ogóle, kto to wymyślił. Teraz Lucky 7-7. No i tutaj mamy mieć Biedronkę w bonusie. Wtedy 25 zł się wygrywa. Ale jest podkowa, zresztą chyba jak zawsze. Tutaj możemy oprócz naszych wygrywających liczb znaleźć siódemkę, która też daje nam w sumie wygraną. 21, 31, 12 i 24. No widzicie, wszystko gdzieś blisko, ale nie to. <laughs> No i niestety nic. Dobra, odjeżdżamy tą zdrapką. No i milion w banku. Tak się prezentuje ta zdrapeczka, bardzo fajna. Lubię zdrapki za dwie dychy. No i tutaj co my jeszcze mamy? Jeśli znajdziemy sztabkę, no to też wygrywamy przypisaną kwotę. Jeśli lik, no to dwukrotność przypisanej kwoty. A jeśli sejf, no to pięciokrotność przypisanej kwoty. Także jest ciekawie. I sobie zaczynamy. 30, 23, 19, 14, 29 i 35. Pierwszy rząd niestety nie przyniósł nam wygranej. Drugi też nie. Trzeci również jest pusty. Czyli z tego, co widzę, to tu też jest pusto. No słuchajcie, wydałam na to 4 dychy, a dostałam tylko 5 złotych. Także u mnie jest ostatnio dramat, w ogóle jakiś straszny, tragiczny dramat. <laughs> Ja nie wiem w ogóle, co się dzieje z tymi zdrapkami. Ciężko, ciężko mi w ogóle cokolwiek większego ostatnio trafić. Dlatego liczę na to, że ta krzyżówka przyniesie mi jakieś większe wygrane. A teraz Wam na szybko pokażę tygrysa, jak się opala.
<laughs> Także to jest mój tygrys, ciągle w słońcu. <laughs> Z Wami się już żegnam i tak jak mówię, albo dzisiaj wstawię tą premierę, jeśli mi się uda ją gdzieś tam zakupić. Może Rafał mi kupi, także może będę ją miała, a jak nie, no to na pewno jutro. Także trzymajcie za mnie kciuki, żeby chociaż w tej premierze coś wpadło. A Wam życzę też dużych wygranych premierowych. No i trzymajcie się, może nie ciepło, bo ciepło to już jest, ale trzymajcie się, cześć!